Siema, dzisiaj sobie zagramy w Brawla. Dawno nie było Brawl Starsa na moim kanale. Granny będzie już też niedługo, planuję na poważnie zagrać w Granny 2. Będziemy wbijać za 30 poziom. Ostatnio trafiłem Słika i dwójkę świecącą z Megaboxa za 20 poziom. No i właśnie wczoraj jeszcze trafiłem gadżet. Tak, no i co? Wbijamy. Idziemy i poczekajcie. I idziemy. Mała skrzynka, Big Box i Megabox. To sobie na przykład zostawimy i może następnym razem zrobię live'a. Nie wiem, czy zrobię live'a. Dobra, no Emz i Shelly się przyda, w dodatku Rosa. To mamy, bo gadżet mamy zbyty. Właśnie w telewizorze jest, koło telewizora dziś nagrywam i jest włączona Granny 3. A my będziemy nagrywać Granny 2. Już część mamy do ucieczki. Ucieczka już. Dobra. Tam tam zrobiła. O Jezus. No i powiedzcie, napiszcie w komentarzu, jak wam mijają wakacje. Dobrze, czy źle, czy byliście już na wakacjach. Ja na przykład byłem w 8 dni w Albanii. 8 dni w Albanii na przykład byłem i było super. No i zapytacie się, czy jakichś kolegów poznałem. No właśnie nie. Nie poznałem. No właśnie nie poznałem żadnych kolegów. Napiszcie, bo miałem wakacje. W Albanii na 8 dni byłem. Nie, no było tam bardzo fajnie. Dobra, już gramy. Coś tam się niechcący zrobiło i musieliśmy przerwać, ale już jest wszystko dobrze. Ajajajaj. Jak chcecie na przykład, żebym nagrał Minecraft Bed Warsy, to możecie, jak chcecie zobaczyć, jak gram w Minecrafta w Bed Warsy, to jak zacznie się rozpoczęcie roku szkolnego, to już będzie. Na razie pracuję. Pewnie będzie dogrywka. Właśnie mam misję.
Dla widzów, jak ktoś z widzów mnie spotka, to mogę mu oddać konto w Brawl Stars. Konto oddam Brawla. Znaczy, może oddam, ale nie wiem. Dobra, gol. Jest 1-0, wygrywamy. Brawo. I teraz... No i tyle. Chyba. Ile nam? 101, 101, nie, 110 żetonów. Okej, popatrzę. Brakuje Griff, Spike i Buzz. Dobra, znowu zaczynamy. Może uda nam się do tego małą skrzynkę.
Pedals to the metal. Leave me alone. Ah, fungus. Rosa is my name, botany's my game. You're having a laugh.
Czy będzie remis? Jest! Mamy remis, ale widzieliście, że Edgar tutaj tą sytuację zepsuł, dlatego no blisko był. Wpadajcie na kanał Korona XD i na kanał Ekipa Megalona, bo tam ostatnio kiedyś się dużo rzeczy działo, ale ostatnio
Time to blossom.
tam się dużo dzieje na tych dwóch kanałach, ale tak po prostu ostatnio była długa przerwa, taka, nie wiem, trochę przerwa bez nagrywek. Trochę szkoda, bo nie mieliście stare odcinki, mogliście sobie oglądać. Dobra, jest! 2-1, wygrywamy, brawo. Dobra, miejsce.